Jeden z najlepszych thrillerów roku 2023 według New York Timesa. A mowa o świetnym thrillerze psychologicznym Pokrewna dusza autorstwa Sally Hepworth. Książce, która mnie zostawiła z ogromem przemyśleń. Pokrewna dusza to thriller o tematyce rodzinnej. Mamy tu bowiem do czynienia z dwoma parami, dlatego podciągam go pod mój ulubiony rodzaj thrillera, czyli domestic noir. Akcja tego thrillera zawiązuje się wokół dwóch kobiet, Amandy i Pipy oraz ich mężów. I co super ciekawe, ta historia opowiedziana jest z dwóch perspektyw, właśnie tych dwóch kobiet. Losy tych dwóch zupełnie nieznanych sobie wcześniej kobiet splatają się w momencie, kiedy Gabe, mąż Pipy, staje się świadkiem śmierci Amandy. I teraz nasuwa się pytanie, co tam robił i czy był tam przypadkiem? To świetny thriller psychologiczny, w którym autorka zobrazowała dobitnie, jak niewiele wiemy o osobach, z którymi dzielimy życie. Dodatkowo na ogromną uwagę zasługuje tutaj opis choroby, psychicznej choroby, która moim zdaniem została tutaj przedstawiona w sposób po prostu spektakularnie dobry. Pokrewna dusza jest naprawdę absorbującą lekturą i być może niczego nie wniesie do naszego życia. To nie jest też książka z efektem wow, natomiast jest to znakomity thriller, który naprawdę zaskakuje. Dodatkowo jest po prostu świetnie napisany, więc polecam Wam go z całego serca.